Powiem Wam w zaufaniu, że to już 10 lat. 10 lat w organizacji Toastmasters, której hasłem, mottem przewodnim jest Where Leaders Are Made. Nie będę ukrywał, że to, co mnie przyciągnęło, to żadne liderstwo, bo nawet nie wiedziałem, o co w nim chodzi. To, co przyciągnęło mnie, to atrakcyjny cukierek, jakim są wystąpienia publiczne i obserwowanie, jaki wpływ na ludzi daje świadome mówienie do tych ludzi w sposób uporządkowany, w sposób zaplanowany, w sposób, który wywołuje prawdziwe emocje. Później okazało się, że te wystąpienia publiczne tylko wierzchołek góry lodowej w tej organizacji, że prawdziwe sedno tego, co można się tam nauczyć, jaką wartość można z tej organizacji wynieść, leży trochę gdzie indziej. Gdzie? Dołącz do tej organizacji. Przekonaj się o tym sam, sama. A może podobnie jak ja zostaniesz w niej na co najmniej 10 lat, bo to jeszcze nie mój koniec w tej organizacji. Są kolejne plany, są kolejne pomysły i są też kolejni ludzie do poznania, bo to o ludzi w tej organizacji przede wszystkim chodzi. Wspaniałych, fantastycznych ludzi, którym chce się chcieć w życiu. Nie wierzycie? Poznajcie ich, a sami się przekonacie.